Rodzina z głębi lasu. W głębi zapomnianego przez Boga lasu, gdzie drzewa szepczą swoje tajemnice, a mgła nigdy nie opada do końca, stał samotny dom. Wśród gęstwiny, tam gdzie słońce ledwo przebijało się przez gęste korony drzew, stała drewniana chata, stara, choć solidnie zbudowana, z oknami zasłoniętymi grubymi zasłonami i dymem powoli snującym się z komina. W tym domu mieszkała rodzina Hollowayów, ojciec, matka i trójka dzieci. Byli ludźmi, o których nikt nie wiedział zbyt wiele. Nie pojawiali się w pobliskim miasteczku, nie kupowali niczego w sklepach, nie wysyłali dzieci do szkoły. Dla mieszkańców okolicznych wiosek byli jedynie legendą, szeptanym ostrzeżeniem przy ogniskach. Nie zbliżaj się do głębi lasu. Tam mieszka ta dziwna rodzina. Lepiej ich nie niepokoić. Ucieczka od świata. Od lat unikali cywilizacji, żyjąc z dala od ludzi, jakby coś ukrywali. Albo przed czymś uciekali. Każdy, kto kiedyś przypadkiem zapuścił się za daleko w las, mówił o wrażeniu, jakby był obserwowany. Jakby ktoś lub coś śledziło jego każdy ruch zza pni drzew. Niektórzy twierdzili, że widzieli światła migoczące wśród drzew. Inni, że słyszeli dziwne szepty na granicy słyszalności. Były to jednak tylko historie, jakich wiele powstaje w małych społecznościach. A jednak nikt nie odważył się sprawdzić, czy to, co mówiono o rodzinie Hollowayów, było prawdą. Wiadomo było jedno. William Holloway, głowa rodziny, nie był zwyczajnym człowiekiem. W miasteczku pojawił się tylko raz, wiele lat temu. Wysoki, chudy, o oczach pełnych cienia, z twarzą pooraną zmarszczkami, które nie pasowały do jego wieku. Nie szukał przyjaźni ani towarzystwa. Przyszedł tylko po nasiona i narzędzia, zapłacił gotówką, a potem zniknął wśród drzew. Ludzie mówili, że kiedy rozmawiało się z nim dłużej, można było poczuć coś dziwnego. Jakby patrzył nie tylko na człowieka, ale przez niego, w głąb, do samej duszy. Jego żona, Margaret, nigdy nie pokazała się w miasteczku. Mówiono, że była piękna, ale milcząca, jak duch snujący się po domu, zawsze czujna, zawsze nasłuchująca. Jakby obawiała się, że coś może ich odnaleźć. Dzieci Hollowayów były rzadko widywane, a jeśli już, to tylko w mroku, kiedy nikogo nie było w pobliżu. Mówiono, że byli jak cienie, szybcy, cisi, poruszający się między drzewami tak, jakby były ich częścią.
Najstarszy syn, Thomas, miał dwanaście lat, ale jego oczy wydawały się znać rzeczy, których nie powinien wiedzieć. Jego siostra, dziewięcioletnia Annabel, nigdy nie mówiła, a najmłodsza Eliza? Eliza miała zaledwie sześć lat, a jednak to ona wzbudzała największy niepokój. Było coś w jej spojrzeniu, w jej cichych śmiechach, w sposobie, w jaki czasem patrzyła w pustkę i nagle milkła, jakby nasłuchiwała czegoś, czego nikt inny nie słyszał. Pierwsze znaki, początkowo, były to drobne rzeczy, kroki słyszane na strychu, choć nikt tam nie wchodził. Zamknięte na zasuwę drzwi, otwierające się w środku nocy. Cienie poruszające się w rogach pokoju, kiedy wszyscy już spali. Margaret tłumaczyła sobie, że to tylko złudzenia, gra świateł i wyobraźni. Ale im dłużej trwało to milczące nękanie, tym trudniej było znajdować racjonalne wyjaśnienia. William, pragmatyczny jak zawsze, nie dawał się ponieść strachowi. Uważał, że jeśli nie ma dowodów na coś nadprzyrodzonego, to nie ma też powodów do niepokoju. To pewnie wiatr albo myszy w ścianach, mówił z przekonaniem. Ale nawet on zaczął marszczyć brwi, gdy nocami słyszał kroki na korytarzu. Kroki, których nie powinno być. Pewnej nocy Thomas obudził się, czując lodowaty powiew na policzku. Był pewien, że zamknął okno, a jednak zasłony falowały na wietrze. Kiedy spojrzał w stronę drzwi, zobaczył coś, co sprawiło, że jego serce zamarło. Cień, nie do końca ludzki, nie do końca materialny, stał w progu. Stał i patrzył. Nie wiedział, jak długo to trwało. Sekundy, minuty, może godziny? Gdy w końcu odważył się mrugnąć, cień zniknął. Tylko zimne powietrze pozostało w pokoju, jakby coś ledwie przed chwilą wyszło. Rano Thomas opowiedział o tym matce, ale Margaret tylko pokręciła głową. To musiał być sen, kochanie, koszmar. Choć jej głos był spokojny, w oczach tliło się coś, czego Thomas nie umiał wtedy jeszcze nazwać. Był to strach. Coś wyszło z lasu. Wkrótce ojciec, William, zaczął znajdować ślady wokół domu. Odciski stóp, ale nie ludzkich. Długie, wychudzone ślady, jakby ktoś chodził na palcach. Były dziwnie wąskie, a palce zdawały się zakończone czymś ostrym. Z początku myślał, że to zwierzę, może jeleń albo wilk, ale układ tropów był nienaturalny. Ślady pojawiały się w miejscach, gdzie żadne zwierzę nie mogło się dostać. Na ganku, przy drzwiach, a nawet pod oknami. W nocy cała rodzina zaczęła słyszeć dziwne dźwięki dochodzące zza ścian chaty.
Szelesty między drzewami były coraz bliżej, coraz głośniejsze. Czasem przypominały szuranie suchych gałęzi po ziemi, innym razem przeciągłe, niepokojące skrobanie, jakby coś próbowało dostać się do środka. Najstarszy syn, Thomas, zauważył, że ptaki w lesie milkną nagle, zupełnie bez powodu. Każdego ranka znajdowali coś dziwnego. Zniszczone ślady ogniska, kawałki futra w pobliżu domu, ślady przypominające zarysy dłoni na zaparowanych szybach okien. Były długie, chude, nienaturalnie wykrzywione. Pewnej nocy coś uderzyło w drzwi. Było to jedno, mocne uderzenie, tak silne, że Margaret zerwała się z łóżka, a William sięgnął po strzelbę. Chata przez dłuższą chwilę pogrążyła się w ciszy. Potem usłyszeli kroki, lekkie, powolne, jakby coś przechadzało się wokół budynku. Dzieci skuliły się w kącie pokoju, oddychając płytko, nasłuchując. Po chwili kroki zniknęły, a las znów spowiła martwa cisza. Rano William znalazł przy drzwiach resztki martwego ptaka. Był to kruk z rozszarpanym gardłem, jakby coś rozcięło je jednym, precyzyjnym ruchem. Wokół nie było żadnych śladów walki, żadnych piór rozsypanych w trawie, tylko ten jeden zimny, martwy kruk. Stało w oknie. Pewnego dnia najstarszy syn, Thomas, wszedł do kuchni blady jak ściana. Stało w oknie, patrzyło na mnie. Margaret spojrzała w stronę okna. Było otwarte. Krew odpłynęła jej z twarzy. Przez dłuższą chwilę nikt się nie poruszył. Potem William szybko ruszył do okna, zamknął je z trzaskiem i przesunął ciężką zasuwę. Co widziałeś? Zapytał. Głos miał napięty jak struna. Thomas spojrzał na ojca. Oczy miał rozszerzone, a wargi drżały. Nie wiem. Margaret kucnęła przy synu. Objęła go ramionami. Opowiedz nam, kochanie. Chłopiec przełknął ślinę i odwrócił wzrok. Najpierw myślałem, że to cień, ale potem zobaczyłem oczy. One patrzyły na mnie. Były jak dwa czarne doły i uśmiechało się. Ale nie jak człowiek. Uśmiechało się za szeroko. Margaret poczuła dreszcz na karku. Wzięła syna za rękę. Może to było złudzenie? Światło księżyca? Nie! Przerwał jej Thomas, odskakując od niej. Widziałem je, mamo. Stało w oknie i czekało. Patrzyło na mnie, jakbym był... Przerwał, nie kończąc zdania. Tego wieczoru William okrążył dom z bronią w ręku, szukając śladów. Tym razem na ziemi nie było odcisków stóp. Było coś gorszego. Drobne zarysowania na parapecie, jakby ktoś przyciskał do drewna długie, ostre pazury.
Margaret postanowiła tej nocy nie spać. Siedziała na skraju łóżka, nasłuchując, podczas gdy dzieci oddychały miarowo, pogrążone w niespokojnym śnie. William czuwał przy drzwiach, z palcami zaciskającymi się na kolbie strzelby. Tuż przed świtem, gdy noc powoli ustępowała pierwszym szarościom poranka, usłyszeli to znowu. Cichy, chropowaty szept. Dochodził zza okna. Margaret wstrzymała oddech. Szept był nieprzyjemny, przeciągły. Brzmiał, jakby coś usiłowało wymówić słowa, których nie rozumiało, jakby formowało zdania w sposób nieludzki, urywany. William nie wytrzymał. Rzucił się do okna, gwałtownie je otworzył, a Margaret wydała z siebie stłumiony okrzyk. Nikogo tam nie było. Tylko las. Cichy, nieruchomy, jakby wstrzymał oddech. Ale powietrze było inne, zimne, nie jak przed świtem. Było to zimno, które wślizgiwało się pod skórę, sięgało do kości. William zamknął okno i odsunął się wolno, spoglądając na Margaret. Nie jesteśmy tu sami, powiedział cicho. Tego ranka, gdy pierwsze promienie słońca rozświetliły las, Thomas znalazł coś na parapecie. Coś, co nie powinno tam być. Mały, wypalony ślad. Jak odcisk dłoni, ale nie ludzkiej. To już było w środku. Tego wieczoru Hollowayowie postanowili czuwać. Ojciec chwycił strzelbę. Matka przytuliła dzieci, a najstarszy Thomas usiadł na podłodze, starając się nie drgnąć nawet o milimetr. Płomienie świec drżały, jakby powietrze w pokoju się poruszało, jakby coś niewidzialnego przemykało między nimi. Każdy szmer zdawał się głośniejszy, każdy podmuch wiatru brzmiał jak szept. Potem przyszła cisza. Nienaturalna, dławiąca cisza. Nawet ogień w kominku zdawał się tracić swoją żywotność, jakby coś wysysało z niego żar. Margaret zacisnęła palce na ramionach Elizy, która skuliła się w jej objęciach. William Holloway powoli podniósł strzelbę, mierzył nią w pustkę, ale nie był pewien, w co właściwie celuje. I wtedy to zobaczyli. W rogu pokoju, tam gdzie światło nie sięgało, stała wysoka, chuda postać. Miała długie ramiona, nienaturalnie wygięte, a jej skóra zdawała się napięta, jakby nie pasowała do kości, które miała pod spodem. Nie poruszała się, a jednak wydawało się, że jest coraz bliżej. Jej twarz. Jej twarzy nie było, tylko czarna dziura, z której dochodził odgłos, jakby setki głosów szeptały naraz. Nie było to słowo ani język, jaki znał ktokolwiek z Hollowayów.
To było buczenie, szepty, niespójne fragmenty zdań, wibrujące w powietrzu jak odgłosy dawno zapomnianych modlitw. Światło przygasło. Drzwi zatrzasnęły się z hukiem. Eliza zaczęła krzyczeć. Margaret chwyciła ją mocniej, przyciskając do piersi. William uniósł broń, ale kiedy pociągnął za spust, rozległ się tylko głuchy trzask. Nie było wystrzału. Strzelba była bezużyteczna. Thomas wbił paznokcie w deski podłogi, próbując powstrzymać dreszcze. Patrzył na postać w rogu, ale ona się nie ruszała. Tylko patrzyła, albo raczej była tam, bez oczu, bez ust, a jednak patrzyła. Potem nadeszła ciemność, ślady po nich. Rano w domu panowała cisza. Nie było nikogo. Drewniane ściany, zawsze pełne życia, teraz wydawały się opustoszałe, jakby dom porzucił swoich mieszkańców, a nie na odwrót. Stół w jadalni był zastawiony niedokończonym posiłkiem. Krzesła przewrócone, świeczniki leżały na ziemi, a świece wypaliły się do końca, zostawiając po sobie tylko strupy wosku. Jedno z okien było otwarte. Zbyt szeroko. Na drewnianej podłodze widniały długie, chude odciski stóp, ciągnące się od wejścia aż do miejsca, gdzie stała postać. Tam ślad się urywał. Na drzwiach wejściowych, tuż obok starego zamka, ktoś wyrył ostrym narzędziem trzy słowa. Już nie uciekniecie. Litery były głębokie, poszarpane, jakby wyryte w pośpiesznym gniewie lub triumfie. Była w nich desperacja, może ostrzeżenie, a może tylko koniec historii, która nigdy nie miała się dobrze skończyć.